Cześć, z tej strony Gamer. Chciałem wam zaprezentować filmik, znaczy się poradnik dotyczący podkręcania karty graficznej AMD. Jeżeli każdy zainstalował sobie takie oprogramowanie, to to jest bardzo proste. AMD widzicie, Control, wchodzimy. Wydajność, Graphic, Overdrive i tu macie suwaki. Lewo, prawo. Będziecie mieli pewnie ustawione domyślne. Także ja wam pokażę, jak to będzie wyglądać. Przywróć domyślny, gdzie tu jest? Jest, dobra, ok. Zaraz zobaczycie. I tak to już wygląda. Ok, dobra. Coś mi się wyłączyło. Tu macie zasilanie. To jest akurat na 100%. AMD. Akceptujecie tą licencję. Tu już jest, się włączyło automatycznie. Teraz znowu Graphics Overdrive i jest ustawione na domyślne. Ale teraz możecie sobie podkręcać. Co 5, co 10 do przodu. Czyli z 650 robimy na 665. Tutaj tak samo. Czyli na 810. Zastosuj. Ważne jest przy podkręcaniu temperaturę. Jeżeli dacie wszystko na maksa, musicie lepiej sobie to włączcie sterowanie wentylatora. Zawsze sobie patrzcie tutaj na temperaturę waszej karty graficznej. Jeżeli będzie więcej niż 60-70 przy podkręconym tam maksymalnie, to musicie sobie dodać trochę tych procent obrotów wentylatora. No.
To jest bardzo ważne. Ja sobie dźwignąłem na fulla już wszystko, bo mam dobry zasilacz, ale wy możecie sobie podkręcać tak, co 5, co 10 i aż do skutku. I patrzcie na każdej grze, czy nie macie jakichś tam lagów i czy wam nie wybija gry i no i itp. No. Ja sobie akurat ustawiłem prędkość wentylatora na 50 i jest dobrze. No, to dzięki za poradnik. Do następnego.